O, jak widzicie, już sporo zapakowane. Mniej będziemy brali tym razem. Ale bierzemy oczywiście jakieś sanki, jakieś takie do zjeżdżania jabłuszka. O, sporo rzeczy nie pokazałem wam jeszcze, ale to zobaczycie już na targu. Natomiast ciekawostkę tutaj mamy. O.
No, to jest ciekawostka. Wujek z Murzasichle, będąc w Murzasichle, zauważył sosnę. I to już obeschnięta taka dokładnie. No wszystko to tylko zostały takie, jak to się mówi, takie konary, te kikuty.
Wysechnięta. Kikuty.
No i wujek wkurzył się, mówi, to nieładnie wygląda. Jak tu takie piękne smyrki rosną, a tu taki sucholec.
<laughs> Suchotnik.
No i wujek rozpędził się i z byka.
<laughs> Rozdupcył.
Tak.
Pokaż, zademonstruj.
I łobudź. Tu nawet ślad gdzieś jest.
Obalił.
Uderzenie głową tu gdzieś był ślad.
Ha!
No i tak ten sucholec obalił się na taki głaz.
Zaburzał mu po prostu krajobraz. No.
No i tak zostało już.
I uwiecznił tą chwilę. Sam Sabała chyba zrobił zdjęcie.
No, nie wiem, czy Sabała mógł wtedy zrobić, ale może był jakiś poeta z aparatem.
Z aparatem, jakiś artysta.
Jakiś artysta był.
Możliwe.
Bo w tamtych czasach bardzo dużo ludzi kultury jeździło do Zakopanego.
A do Murzasichle?
Szczególnie.
<laughs> Na afterparty.
Na kwaterę tam.
Na kwatery do wujka. <laughs> Faktycznie ja widzę tutaj kawałek czupryny wujka.
Jest ślad.
A wiadomo, że wujek jest suto zarośnięty na głowie.
Jest. Tak. Wujek do tej pory nie siwieje i ma czuprynę, jak grzywę ma.
Jak lew.
Nawet to grzywo może zarzucić.
<laughs>
Ja
Nie bardzo już.
już nie bardzo widzę.
Ja jeszcze gorzej, ja to w ogóle już nie mam.
O, musiałbym, już nie powiem jak kto,
Zapuścić z tyłu.
ze z przodu. I tak zarzucał, ale to już temat polityczny, to nie będę wchodził.
Nie, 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 no to możesz powiedzieć, że Zenek Pereszczako mógł tak zarzucać, no. Ze Złotopolskich.
Zenek tak, mów.
<laughs> No dobrze, no. <laughs> Z tym pozytywnym akcentem dokończamy się pakować.
Tak jest. Ale tu co mamy?
Dużo zabawek.
Dzieło sztuki. Banieczki.
Bońki.
Ale jeszcze, patrzcie, co tu jest.
A. No właśnie, bez tego to ani rusz.
Moczyło się w denaturacie.
Aha.
Robiło się magiczne takie.
Trik.
I raz, dwa, trzy, trzy. I puk!
<laughs> I przyczepione.
Jeszcze trzeba było dmuchnąć w banieczkę.
Albo wciągnąć.
I cyk, cyk, cyk i puk!
<laughs> No jest, knot. <laughs> Ej, misiek, wstawaj.
Ale zobacz.
Jedziemy.
Zobaczcie, ile tych banieczek jest tutaj. Ło, to nawet na jeszcze cały pluton wojska
całe plecy obskoczyłby.
Obskoczyłby.